Z Ultraligi, najebali mi na stacji, w***ałem się na motocyklu, pękła mi opona w samochodzie, który się rozbił. <laughs> Jadę prosto i nagle samochód odbija na lewą stronę. Jak potem się okazało, lewa, lewa opona od strony kierowcy p***ła, przednia. Lecieliśmy centralnie w barierki. Ogólnie tak, do wymiany będzie na pewno maska. No i potem z tyłu mamy, będą musieli spawać tą część.
Nie wiem, co jest z tym chłopem nie tak, ale ewidentnie los jest teraz do niego ofensywnie nastawiony, więc weź Nitro, uważaj na siebie. A jak mówimy o niefarcie, to wczoraj tego doświadczyła polska tiktokerka, czyli Szalina Malina, której ukradli duże konto na Instagramie. No i wiadomo, to jest duży stres dla twórcy. Ostatnio przez wielki atak hakerski przechodził mój ziomal Yoshi, ale mu to zawinęli dosłownie wszystko. I co robicie, jak hakują wam konto na Instagramie albo na YouTubie? No pewnie byście pisali maila do supportu albo próbowali sposobów na odzyskanie tego konta, ale tiktokerka zdecydowała się pójść na komendę, żeby to zgłosić, ale to już sami oglądajcie.
Słuchajcie, dzisiaj w nocy moje konto v i k kropka a na Instagramie zostało y, skradzione. Jestem teraz na policji, ale nie wiem, czy mi pomogą. Jak się loguję, tak jest. Są zupełnie inne dane. Mam nadzieję, że uda mi się odzyskać konto, ale nie
Pozdrawiam Maciusia i Sowę, dzięki za, za trzy złote za chlebek.
Janio przesyła trzy złote.
wiem, co mam zrobić.
Kocham cię, mam nadzieję, że kiedyś z tobą zagram.
Dzień dobry, byłam właśnie w policji, nic mi to nie dało.
Pozdrów Maciusia i Sowę.
Ale słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Moje konto napisało do mnie, że zapłaciła.
Masz na chlebek.
No szkoda mi jej, widać, że się tym bardzo...
Czekaj, co to co?
Mi to nie dało. Ale słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Moje konto napisało do mnie, że zapłaciła.
No szkoda mi jej.
pięćset euro bitcoin.
Leksza głupie, ale ciekawe jest to, że hakerzy chcieli odsprzedać to konto za pięćset euro w bitcoinie, a ja mam tutaj taką magiczną rzecz, która nazywa się klucz kryptograficzny i o istnieniu tego chyba nie wie większość polskich influencerów. Wiem, że to pewnie ogląda wielu internetowych twórców, więc żebyście potem nie chodzili zapłakani na komendę, marnować czas policjantów, że wam ukradli konto, to zainwestujcie te całe trzysta złotych i porządnie zabezpieczcie swoje sociale, bo weryfikacja dwuetapowa to nie jest wystarczająco. Klucz działa w prosty sposób, jak logujecie się na wasze konto, to wpinacie to do wejścia U S B w waszym komputerze, albo po prostu przystawiacie do telefonu i w taki sposób żaden haker z Indii czy z Rosji wam nie zhakuje konta. A ty zostaw suba za złotą.
Wow, ale zajebiste, gdzie to kupić? Gdzie to kupić? Jak to się nazywa? Trzy stówy tylko to kosztuje? I będę bezpieczny? Nikt mnie nie napadnie na ulicy? Masz szczęście, że to zatrzymanie jest inny policjant, bez kitu. Bójda.
Poradę, bo prawdopodobnie właśnie uratowałem jakiegoś youtubera, którego oglądasz, ale coś, przed czym nie da się już obronić, to niewypłacalność strony Tip and
Kurwa, szybcy jesteście. Ja o tym wiedziałem w dwa tysiące dziewiętnastym, że ta strona jest gównem jebanym i nie działa.
Donation, która oszukała setki polskich twórców na miliony złotych i za chwilkę do tego przejdziemy, bo najpierw musimy wziąć pod lupę ostatnią dramkę Malika Montany z InPostem. Oni zawsze prowadzili taki młodzieżowy i memowy marketing, często do jakichś postów promocyjnych wykorzystywali obecne memy i trendy i potrafili to zrobić nawet w taki błyskotliwy i nieboomerski sposób. Tylko że ostatnio komuś z marketingu InPostu coś się odkleiło i zaczęli do swoich reklam wykorzystywać wizerunki i teksty polskich raperów bez podejmowania z nimi żadnej współpracy. To jest po prostu mocno niepoważne jak na taką wielką firmę, która operuje setkami milionów złotych. I zrobili to samo z Malikiem, wrzucając tego posta, gdzie napisali: paczki w paczkomacie, InPost moje cardio, co jest wiadomo przeróbką nutki Malika, czyli rundki w A M G. I Montana najpierw wstawił o tym posta na swojego Instagrama, gdzie napisał: zgłaszajcie i komentujcie tych kasztanów, co kradną moje teksty. I zamiast zaproponować współpracę i coś sypnąć, używają je po prostu. Czuję niesmak i wstyd, patrząc na ruchy dużych firm tego typu, tym bardziej, że oni nie są biedni. Potem wrzucił story z informacją, że InPost pod tego postu kasuje komentarze jego fanów, a potem nagrał tę relację, gdzie wyjaśnia całą jego spinkę do InPostu, ale tutaj macie z tego kawałki.
Firma kurierska korzystała z wiralu marki G M dwa L. Po pierwsze, firma mogła się skontaktować, zobaczyć, czy ja jako artysta chcę w jakikolwiek sposób być kojarzony z nimi. A po drugie, bardziej mi się wydaje, że fajne by to było z waszej strony, jakbyście zaproponowali jakieś pieniądze. Obopólna korzyść była, a nie, że po prostu sobie po cwaniacku i hachmęcicie stworzyć jakąś reklamę na cudzych wiralach.
No plama!
Zgłaszajcie, komentujcie ich i ciśnijcie.
No, bardzo słabiutko ze strony InPostu. Post z tekstem Malika został już usunięty, a od nich nie pojawiło się żadne oświadczenie w tej sprawie.
Co robisz? Nie chodź tutaj.
No i warto też wspomnieć o tym, że posty z wykorzystaniem wizerunków czy tekstów innych polskich artystów, czyli na przykład Quebonafide, dalej są dostępne na ich profilu. Więc tutaj InPost musi się poprawić, ale to jest nic w porównaniu do tego, jak musi się poprawić Tip and Donation. To jest oczywiście ta strona, przez którą wysyła się donaty dla streamerów. No, problem tylko z tym, że oni od roku prawie w ogóle tych pieniędzy nie wypłacają. Poszkodowanych twórców ma być aż sześćset, a pieniądze, których Tip and Donation nie wypłaciło, to liczy się w milionach. Najbardziej pokrzywdzony gość, którego udało mi się znaleźć, to streamer z Minecrafta, czyli Tidzimi, któremu Tip and Donation do dzisiaj nie wypłaciło aż siedemnaście tysięcy złotych.
Dobra, co wy pierdolicie? Jaki Tidzimi, kurwa? Tip and Donation zapierdoliło mi pieniądze od Xarma, które podobno przejęła prokuratura, co jest gówno prawdą, kurwa. Bo możliwe, że je zablokowała, ale po trzech miesiącach, jeżeli sprawa nie była rozwojowa, to je odblokowali, kurwa. I jebany, kurwa, złodzieje mi zapierdolili ile? dwadzieścia koła? Ile tego tam było, kurwa? W pizdu siana. dwadzieścia coś tysięcy złotych. Jestem najbardziej poszkodowanym twórcą na tej platformie. Proszę mi nie pierdolić, że oszukali jakiegoś Tidzimi, kurwa, tam. Tidzimi to tam może fikołkę w Minecrafcie zapierdolić, albo se, kurwa, stone'a na głowie postawić. Jestem najbardziej oszukany.
A tutaj macie urywek, jak o tym mówi. Przecież to jest siedemnaście
Ale ogólnie podoba ci się u nas na Realmie? Nie, nie podoba mi się. Znaczy roleplayowo sobie z innymi ludźmi spoko, ale administracyjnie to jest kurwa jakieś nieporozumienie. Dzisiaj się okazało. Typy, które ewidentnie mnie metagamingowały, zostały kurwa pogłaskane po głowie i powiedziane: nie róbcie tak więcej.
Tysięcy, a jak nie, to za takie pieniądze to się do więzienia idzie przecież. Ja sobie nie wyobrażam tych pieniędzy nie dostać. Najgorzej, najbardziej mnie to boli, że to są pieniądze od was. Jeżeli moje pieniądze, które tam były gromadzone, przepierdzielili, do których nie mieli żadnych praw, to byłoby kradzież. Do wypłaty masz siedemnaście tysięcy osiem złotych. Te pieniądze miały być przeznaczone na ten remont, na który zbieraliśmy.
Ogólnie, jak oglądają to jacyś inni twórcy, którym po prostu została zawinięta kasa, to w opisie macie linka do kancelarii prawniczej, która ma już zebrane pięćdziesiąt osób oszukanych przez Tip and Donation i do zawiadomienia do prokuratury, które już zostało złożone. Przyda się jak najwięcej osób, więc możecie
Wow, powie- zawiadomienie do prokuratury to to już leci od kurwa ponad pół roku. Jak ktokolwiek myśli, że odzyska jakiekolwiek pieniądze, to proszę się kurwa wziąć, rozbiegnąć i pierdolnąć głową w ścianę. Nie odzyskacie siana. Prosta piła, typ zbankrutował i spierdolił. Jedyne co możecie odzyskać, kurwa, to swój czas, kurwa, który marnujecie aktualnie, próbując się bawić w jakieś kurwa pozwy. Nic wam to nie da. Nie odzyskacie tego siana.
tam pisać kiedy i na jaką kwotę was ta stronka orąbała. Ale siedemnaście tysięcy dla streamera z Minecrafta to jest naprawdę jeszcze pół biedy, bo co powiecie na wyparowane dwadzieścia tysięcy z akcji charytatywnej, które Tip and Donation do dzisiaj nie wypłaciło kanałowi sportowemu. Najpierw powiadomił o tym Krzysztof Stanowski na Twitterze i tak to jest ten sam chłop, co strollował Najmana, i Stanowski napisał: firma Tip and Donation od miesięcy nie wypłaciła pieniędzy, które wpłaciliście podczas zebrań zarządu na kanale sportowym na cele charytatywne. Nie odpisują na maile i nie odbierają telefonu, a ich strona wciąż funkcjonuje. Chodzi o kwotę ponad dwudziestu tysięcy złotych. Oczywiście będziemy musieli to zgłosić policji, ale wciąż mam nadzieję, że pieniądze dla potrzebujących się odnajdą. Tweeta napisał również Mateusz Borek, czyli komentator sportowy, który też prowadził tego streama charytatywnego ze Stanowskim. I Mateusz napisał: firmo Tip and Donation z Krakowa, czy pomyliliście odwagę z odważnikiem? Pan Filipowicz nie raczy od tygodnia odebrać ani oddzwonić. Ogarnijcie się, oddaliśmy nasze pamiątki, by wesprzeć chorych ludzi, a wy od miesięcy nie przelewacie środków. Nie jest wam tak zwyczajnie wstyd? Pan Filipowicz, o którym wspomniał Borek w tym tweetie, to jest właściciel strony Tip and Donation i okazało się, że odpowiedział na te wpisy pisząc to: przepraszam, że dopiero teraz, ale Twittera używam bardzo rzadko. Rozumiem rozgoryczenie i serię komentarzy, gdzie każdy dokłada swoje, a konkurencja trzy razy więcej. Ale dementując plotki, firma nie ma zamiaru ogłaszać upadłości i wszystkie środki na pewno zostaną wypłacone. Zdaję sobie sprawę z tego, jak to wygląda przez ostatnie miesiące. Miało to jeden cel: restrukturyzację
Miesiące, kurwa? To przez lata jest ciągnięte. Przecież kurwa Magda pieniędzy to nie ma kurwa już od ponad roku. Jakie miesiące? Co wy pierdolicie, kurwa?
i zmiany wprowadzające serwis na rynek globalny. Niestety nie o wszystkim mogę informować, dlatego oświadczenie na Facebooku jest bardzo skąpe. Co do tego oświadczenia z Facebooka, to za chwilkę do tego przejdziemy, a później Filipowicz zapewnił, że wypłaty ruszyły i każdy w ciągu kilku dni powinien dostać swoje pieniądze. No i napisał to czwartego września dwa tysiące dwudziestego i do dzisiaj ludzie nie dostali swoich pieniędzy. Widać to
Wow, kto by się kurwa spodziewał?
chociażby po grupie na Facebooku o nazwie Oszukani przez Tip and Donation, gdzie macie dosłownie setki postów poszkodowanych twórców, a niektórzy to do dzisiaj nie dostali dziesiątek tysięcy złotych, które widzowie
Oczywiście, że Paymedia jest prawilna, kurwa, bo Inku nie potrzebuje wydawać pieniędzy nie swoich, kurwa, na swoje cele. Inku ma, kurwa, firmy, które prowadzi i ogarnia, kurwa, sobie siano z innego źródła. Tip and Donation, kurwa, z tego prawie nic nie zarabia. Yy, Tip and Donation?
im przekazali
Kurwa, jaki Tip and Donation? Paymedia, przepraszam.
Na Tip and Donation to można tylko do kurwa nacharać.
W donate. I to jest chyba najbardziej przerąbane w tej całej sytuacji, bo jak jest jeszcze wielki twórca, to jakoś sobie poradzi bez tych kilku tysięcy, które Tip and Donation miał mu wypłacić, ale jak jest jakiś mały twórca, który po miesiącu streamów doczłapał się tego tysiąca czy dwóch tysięcy, który chciał po prostu poświęcić na jakiś lepszy sprzęt, to został teraz z ręką w nocniku. Oświadczenie, o którym pisał Filipowicz w twicie, to rzeczywiście pojawiło się na Facebooku Tip and Donation i w skrócie to jest tam napisane, że przez zmianę partnera, który obsługuje im płatności, to za dwa tygodnie płatności zostaną przywrócone i wszystko będzie działać. I zakończenie tego procesu było przewidziane na pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego i minęło już kilka miesięcy od tej daty, a dalej setki twórców nie dostało swoich pieniędzy. No i to już w sumie nie pierwszy raz, jak pan Karol Filipowicz tłumaczy się jakimiś opóźnieniami i zapewnia, że zaraz wszystko będzie ok. Tak samo robił prywatnie z większymi twórcami pokroju Mateusza Spysińskiego, którego po czasie zaczął po prostu zlewać i nie wypłacać jego pieniędzy. Mateusz musiał się sam prosić o własne środki, co jest po prostu absurdalne. A ja dotarłem do ciekawej rozmowy telefonicznej pana Karola Filipowicza razem z jednym z twórców, który do niego po prostu zadzwonił i zapytał się, co z jego pieniędzmi. I zobaczcie, jaką kulturą i profesjonalizmem wykazał się właściciel strony Tip and Donation.
Tak, słucham.
No witam, co z pieniędzmi?
A jakieś imię, nazwisko, dzień dobry, chuj ci w dupę?
Nie, co z tymi pieniędzmi? Robisz przelewy czy nie robisz? Krótka, pi- krótka piłka, krótka piłka.
Człowieku, kurwa, ile ty masz lat? Imię, nazwisko, nazwa użytkownika, cokolwiek.
Ale pisałem ci już. Chodzi.
Posłuchaj mnie, człowieku, ile ty masz lat? dziesięć, piętnaście, dwadzieścia?
Pięć.
Na grupie odzywali się też twórcy, którzy byli przez Karola wyzywani od chujów i słysząc tą rozmowę, którą wam przed chwilą pokazałem, to jestem w stanie w to uwierzyć. I żeby nie było, to rzeczywiście są osoby, które dostały swoje pieniądze. Był to między innymi Mateusz Kaniowski, któremu Tip and Donation wisiał dwanaście tysięcy i oddali mu to w takich jakby ratach, o czym sam napisał na wcześniej wspomnianej grupce. Na tej samej grupie o wypłacie dało też znać kilku mniejszych twórców, ale w skali wszystkich osób, które jeszcze nie dostały swoich pieniędzy, to to jest naprawdę taki malutki procencik. A ja mam jeszcze jedną ciekawą rozmowę telefoniczną między szefem Tip and Donation oraz prawnikiem Mateuszem Czerwińskim, który wprost się go zapytał, kiedy odda ludziom pieniądze. I sami słuchajcie, co na to odpowiedział pan Filipowicz.
Kiedy, kiedy ludzie, którym jest pan dłużny pieniądze, mogą oczekiwać swoich wypłat?
Tak naprawdę nie, nie. Ale ja nikomu nie jestem dłużny. Pan uważa, że ja jako Karol Filipowicz, że jestem komuś winny pieniądze, to chętnie temu oddam. Proszę używać stwierdzenia spółka jest winna pieniądze, a nie ja.
Spółka tak też między innymi
Czyli spółka, jeżeli upadnie, to nikomu nie wisi siana, prosta piła.
tłumaczyła się tym, że ich pośrednik płatności nie chce im wypłacić czterystu tysięcy, ale to jest jedna z ich wielu wymówek, osobiście mnie to nie przekonuje, tym bardziej, że to powinien być ich problem, a nie twórców, którzy czekają na swoje pieniądze od widzów. Zobaczymy, jak się to wszystko zakończy, jak będę miał jakieś nowe informacje, to wszystkim cię poinformuję, więc zostaw suba dzwonem, żeby być na bieżąco. Zostaw łapę w górę, bo na tyle łapek macie bonusowego newsa w następnym odcinku. Jak masz jakieś newsy, ciekawostki bądź tematy, to wysyłaj mi wszystko wiadomości prywatnej na Instagramie. W taki sposób masz szansę, że zaproponuję cię na początku odcinka.
No, czyli nazbierali siana i spierdolili. Prosta piła.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, a to mój ruch. Kręci się jak pomysł, wylatuje mi to z ust. Leci dym, leci ruch.